Witam serdecznie na forexyestrader.com. Jesteśmy jeden dzień przed cotygodniowym webinarem forexyestrader. Pokażę Wam w skrócie, co robimy na webinarze. Niedługo rozpoczynamy pełny cykl szkoleniowy szkolenia na żywo online pod okiem tradera. Także spoglądamy teraz na wykres euro-funta H4. Będziemy mówili na webinarze o tym, czego tak naprawdę szkolimy się w forexyestrader, czego możemy się nauczyć. Są to powtarzające się momenty na rynku. Mamy tutaj kilka flag zaznaczonych, zobaczcie. Jest to jeden moment przejściowy, drugi moment przejściowy. Są to te same powtarzające się układy na rynku. Takich najprostszych układów potrzebujesz zaledwie kilka, żeby efektywnie, płynnie tradować. Szkolenie czy webinary forexyestrader. Na webinar możesz dołączyć bezpłatnie. Szkolenia profesjonalne są płatne, wysoce opłacalne, także będę również o tym mówił, dlaczego warto przyłączyć się do tego rodzaju projektu. I tutaj zapamiętaj, jak wyglądają tego typu obrazy. Będziemy mówić o tym na szkoleniu. Za chwilę pokażę na kilku innych wykresach, jak te układy się powtarzają. To, czego nie powiem w tym krótkim 2-3 minutowym filmie, to jak wykorzystywać te układy, bo tego można się nauczyć na bezpłatnych webinarach, a jeszcze szybciej, efektywniej, skracając naukę o kilka lat na profesjonalnych szkoleniach Forex. Także zwróćmy uwagę, wystarczy przełączyć ten wykres, słuchajcie, na M30, bo teraz patrzymy na H4. Zwróćcie uwagę, znowu powtórzył się tego typu moment na wykresie właściwie ostatnich godzin tak naprawdę, bo jest to wykres M30. Spójrzmy teraz na nowozelandzki dolar. Mamy tutaj powtarzające się momenty realizacji zysku. Tutaj mieliśmy duże uderzenie sprzedawców, realizację zysków. Znowu kilkadziesiąt punktów, gdzie można było tutaj jednym kontraktem, zwróćcie uwagę, 330 dolarów jednym dużym kontraktem wykonując trade, odebrać z rynku. Tutaj znowu powtarzający się układ, który jak widzieliście przed chwilą na całkiem innej walucie, wyglądał podobnie, czy też identycznie. Tutaj rynek spadał 400 punktów, 400 pipsów, czyli jednym kontraktem 400 dolarów, dwoma kontraktami, czyli dwoma transzami 800 dolarów. To jest też najnowszy wykres M30, czyli ostatnie godziny handlu tak naprawdę. Patrzymy w tym momencie wykres H4 zupełnie innej waluty. Jest to kanadyjski dolar do franka. Zwróćcie uwagę, momenty przejściowe tutaj w rynku spadkowym znowu były najbardziej ciekawe. To są momenty, kiedy mieliśmy te elementy patternów zwycięskich, czy momenty powtarzające się układy, inaczej ja nazywam je patternami. Tutaj w ostatnim czasie, zobaczcie notabene, mamy tutaj pierwszą falę spadkową, jakiej długości jest druga fala, która notabene już się kończy lub właśnie się skończyła. Jest to druga fala zupełnie identycznej długości jak pierwsza fala. Jeżeli ktoś wie, zna tego typu zależności, proste, powtarzające się układy długości niektórych fal, proste elementy występujące na rynku, dziesięciokrotnie łatwiej odbierać zysk z tego jakże skomplikowanego jednak rynku Forex. Także są też momenty fajne, w których widać, że rynek może zmieniać trend, czy wytraca siłę spadkową. To jest tego typu moment na australijskim dolarze, na który patrzymy. Są też niektóre momenty takie, jak omawialiśmy na wykresie S&P 500, gdzie ostatnio z patternu konsolidacji rynek wybijał się i jesteśmy na pozycji zwycięskiej ponad 300 punktów, 300 pipsów, 300 punktów, jakkolwiek to nazwiemy. Omawialiśmy tego typu moment wyrwania się rynku kilka tygodni temu. Był to całkowicie inny moment niż te spadkowe, które pokazuję z reguły. Taki moment spadkowy też, który obserwujemy w tym momencie, to jest moment na złocie. Będziemy również omawiali tego typu sytuacje, jak i moment, który się wydarzył niedawno na ropie, na wykresie D1, na wykresie H4 mieliśmy moment spadkowy, teraz rynek odwraca do góry, także był to trochę podchwytliwy moment, trade na tego typu rynku. Będziemy do tego wracali, także zapraszam Was serdecznie na stronie szkolenia-forexyestrader.pl możecie zapisać się na webinar, możecie również dowiedzieć się więcej o szkoleniach online na żywo. Zapraszam na kolejną edycję szkolenia. Możecie uczestniczyć w kursie mentoringowym 3-miesięcznym, jak również w kursie zaawansowanym na żywo. Będzie to ta sama edycja szkoleniowa, także już w tym tygodniu będą ruszały kolejne szkolenia na żywo. Zapraszam serdecznie. Ilość miejsc będzie bardzo ograniczona do kilku osób na tego rodzaju szkoleniu mentoringowym. Także pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, do widzenia na płatnych, bezpłatnych webinarach z forexyestrader.